1, start! Spokojnie, pomału, pomału! Pomału! Spokojnie, spokojnie! Wszyscy dostaną medal!
Tomcio, chodź tutaj, chodź tutaj.
Dobrze, dobrze. Wiceprezes zamyka bieg.
Dobra.
Przytrzymać panu?
Nie, nie, wiesz.
Najlepsza zawodniczka będzie miała ten zaszczyt przeciąć linię startu.
Ja to puszczę. Ja to puszczę. Sorry.
I głośno dopingujemy, tylko nie wchodźcie na trasę, dobrze? O, uwaga, już rowerzysta! Popuśćcie! Dobra. Brawo, brawo! Pięknie, brawo! Po medale! Brawo! Wszyscy po medale, po medale, wszyscy po medale! Po medale pamiątkowe! Brawo, brawo! Każdy dostaje medal pamiątkowy!
No.